Dobra, oficjalnie witam Was serdecznie. 27 czerwca 2024, godzina 20:30. Dawid Borsuch z kanału Świadomi Traderzy. Pamiętajcie oczywiście na wstępie, wszystko co przekazuję ma charakter jedynie edukacyjny i nie są to porady inwestycyjne. Zaczynając od początku mojej listy, oczywiście na końcu Wasze propozycje, gdybyście jakieś mieli, i jedziemy z tematem. Tradycyjnie zaczynam od złota. Złoto. Mówiliśmy sobie ostatnio o tym setupie, zresztą de facto nawet na grupie ten setup rozgrywaliśmy, czyli dojście do 786 właśnie na złocie, realizacja układu harmonicznego Gartleya i powiedzieliśmy sobie o dojściu do 886 i nawet wybiciu tego poziomu. Co prawda nie do końca zweryfikowaliśmy sobie to, jak tam to wygląda na niższych interwałach, bo zwróćcie uwagę, że na 30-minutówce bardzo ładnie tutaj była widoczna dywergencja na wolumenie podażowym i rzeczywiście to 886 miało szansę tutaj zadziałać. Oczywiście teraz to już jest historia, więc powiemy sobie dokładnie, do jakich poziomów możemy tutaj dojść, bo jest jeden konkretny poziom, który będzie dla nas bardzo, ale to bardzo ważny. To jest poziom, który dodatkowo jest wzmocniony formacją, uwaga, formacją odwrócenia trendu, czyli ramię, głowa, ramię. Nie współgra nam to z wolumenem popytowym, który aktualnie nam się tutaj pojawił. Także, tak samo jak w przypadku tego układu harmonicznego Gartleya, który nam się tutaj wypełnił do tych głębokich poziomów wewnętrznych, to samo musimy zweryfikować, jak będziemy dobijać do tego właśnie wsparcia, przepraszam, do tego oporu w postaci 61,8, czy przypadkiem nie pojawi nam się tutaj dywergencja i będzie to wtedy oznaką tego, że rzeczywiście pozycje krótkie mają tutaj sens. Także na złocie na razie ten jeden setup nam pozostaje. Jeśli chodzi o ropę, niewiele nam się zmieniło z setupu z ubiegłego tygodnia. Może zejdę na troszkę niższy interwał, na H1. O właśnie, tutaj też widzimy, jeśli chodzi o wolumeny popytowe, na ten moment cały czas tam one się pojawiają. Nie widać niestety, inaczej, nie widać oczywiście na ten moment wolumenu podażowego, także jak najbardziej ta realizacja może nam tutaj nastąpić. Nie mamy jeszcze prawdopodobnie uformowanej tej fali CD, więc ciężko tutaj mówić jeszcze o tym, żebyśmy zobaczyli te zasięgi, które sobie oszacowaliśmy. Niemniej, gdyby nawet nastąpiło to wyjście z poziomu 61,8, to również wtedy będziemy dalej oszacowali te pierwsze mierzenie wewnętrzne, które tutaj widzimy, właśnie pod kątem realizacji układu harmonicznego Gartleya, tylko że właśnie nie będziemy mieć tutaj takiego potwierdzenia zmierzenia fali BC. Także na ten moment ten setup dalej nam tutaj pozostaje. Jeśli chodzi o USDPLN, zwróćcie uwagę, że zaczyna nam się pojawiać wolumen podażowy, więc ta dywergencja, którą tutaj ostatnio widzieliśmy, została w tym przypadku złamana i rzeczywiście ten wolumen zaczyna się pojawiać w takich wartościach dosyć sporych. To, co jeszcze może nam się tutaj wykonać, bo jeszcze nie przekreślam tego scenariusza, który sobie tutaj wskazaliśmy, bo te maksimum, które tutaj widzimy, dalej prawdopodobnie będzie aktywne. Niemniej może nam się wypełniać setup na tak zwaną korektę w korekcie. Tu widzimy korektę nieregularną właśnie w okolicy 61,8, a tu w międzyczasie może nam się jeszcze wypełnić korekta prosta w ramach ruchu wzrostowego. Więc na ten moment to jest wszystko, co tutaj dostrzegam z podtrzymania tego poprzedniego scenariusza. Niemniej dodatkowo jeszcze bardzo ważne będzie to, w jaki sposób zachowamy się tutaj na tym ostatnim dołku właśnie z okolic 19 czerwca. Tu może być nasze wsparcie. Dodatkowo objęte jeszcze mierzeniem Fibonacciego, czyli tutaj mamy 50 i tuż pod spodem jeszcze 61,8. Także ten ruch korekcyjny, jeśli w tych rejonach nam się rzeczywiście zatrzyma, prawdopodobnie dalej realizujemy jeszcze falę C do tego setupu właśnie korekty w korekcie. Idąc dalej, euro PLN, może z 4-godzinówki sobie zacznijmy najpierw. Tak jest, rozszerzmy sobie troszkę. O właśnie, tutaj też widzimy i widzieliśmy to na 30-minutówce, widzimy teraz również to na 4-godzinówce, że całkiem spore te wolumeny podażowe tutaj są. Prawdopodobnie może nam się tutaj wypełnić układ harmoniczny również, tylko że układ harmoniczny na wzrosty. Aktualnie prawdopodobnie mamy tutaj wypełnione falę XA, punkt B, troszkę ponadbijany, niemniej pamiętamy, nigdy nie trzymamy się tylko i wyłącznie tych książkowych scenariuszy, a bierzemy pod uwagę jeszcze wszelkiego rodzaju nadbicia, więc to jest jeszcze prawdopodobny scenariusz. Jak się tutaj troszkę bliżej przyjrzymy, naniesiemy sobie siatkę Fibonacciego na całą tę ostatnią falę, to zwróćcie uwagę tutaj ruchu, potencjalnego ruchu wzrostowego możemy mieć nawet w okolicy 50 czy 61,8, więc na razie ciężko to trochę określić, niemniej przy takim wolumenie podażowym na wyższych interwałach i na niższych możemy szacować, że prawdopodobnie wystąpi tutaj właśnie formacja harmoniczna. Idąc do Nasdaqa, tutaj też niewiele się zmienia. Przypomnę, od ostatniego scenariusza powiedzieliśmy sobie o potencjalnej korekcie prostej, która nam się wypełnia, czyli fala A, fala B, którą właśnie mamy praktycznie w trakcie i przed nami jeszcze fala C. Tu małe rozwinięcie może nastąpić, ten punkt B właściwie tej naszej fali wzrostowej, tej fali właściwie korekcyjnej, tak? Tak można ją nazwać do aktualnego ruchu, prawdopodobnie może nam się tutaj rozszerzyć. Jak się dokładnie tutaj przyjrzymy, może również układ harmoniczny nam tutaj wystąpić. Mamy już punkt B w okolicy między 50 a 61,8, przed nami punkt C i punkt D właśnie w okolicy 7,86. Zwróćcie uwagę jeszcze na to, co się dzieje na wolumenach popytowych w ramach całego tego ruchu wzrostowego. Te wolumeny są po prostu w ilości minimalnej, także prawdopodobnie ten scenariusz będzie miał miejsce właśnie z zejściem do punktu C w tej korekcie pędzącej, którą sobie szacowaliśmy. Idąc dalej, natgaz bardzo ładnie nam zadziałał, już tu de facto sobie wczoraj chyba pokazywaliśmy jeszcze ten natgaz pod, nie, przepraszam, czy dzisiaj to nawet, 27, pod właśnie potencjalne właśnie wypełnienie się tego setupu i mamy bardzo ładną reakcję podażową, więc wszystko pięknie nam się tutaj wypełniło. Idąc troszkę dalej, o, przesuńmy sobie troszkę wykres, bardzo ważne będzie dla nas jedno konkretne mierzenie, czyli mierzenie 161,8 z całej tej ostatniej fali, bo jeśli to mierzenie nam tutaj puści, to automatycznie będziemy patrzyli na dużo szersze zasięgi potencjalnych spadków. Asekuracyjnie oczywiście możemy zrobić sobie jeszcze mierzenie ostatniego poka, czyli pomiar tak zwanej ostatniej korekty i zwróćcie uwagę, mamy tutaj klaster, mamy dwa mierzenia, które nam się pokrywają, czyli dwa razy duże phi. Dodatkowo nie pomagają nam tutaj wolumeny, które widzimy, że są dosyć mocnych podażowych wartościach, czy to jest właśnie na niższych interwałach, czy to jest na wyższych interwałach, więc dodatkowo patrzymy sobie na kolejne wsparcie, które tutaj nam cena rysuje i to kolejne wsparcie, zwróćcie uwagę, jest dopiero w rejonach możliwego utworzenia się korekty pędzącej, czyli okolice 2,589. Także uwaga, bo jesteśmy na ostatnim bastionie. S&P. Jak nam tutaj wygląda S&P? Może 4-godzinówka?
Tak, wolumenu popytowego chwilowo tutaj nie mamy. Godzinówka, 30-minutówka na tym ruchu wzrostowym. O tak, dobra. Jest jeden setup, który weźmiemy pod uwagę, bardzo podobnie jak przy Nasdaqu. Z racji tego, że bardzo ładnie nam się potencjalnie również formuje formacja harmoniczna, punkt X, A i punkt B następnie. Teraz dalej punkt B, punkt C i punkt D na kolejnym mierzeniu wewnętrznym. Także uwaga, bo jeśli jeszcze to nadbicie, to wybicie jedno nastąpi, to w kolejnych mierzeniach wewnętrznych, które widzimy tutaj, prawdopodobnie zobaczymy reakcję podażową. I tyle jeśli chodzi o S&P. Patrząc na euro-dolara. Co my tutaj widzimy, jeśli chodzi o Etka? Tak, Etek potencjalnie jeszcze tutaj miejsca ma, bo zwróćcie uwagę, tutaj z takiej analizy klasycznej można by w ten sposób sobie to podprowadzić. Szykuje nam się trójkąt, czyli formacja trójkąt, o tak zróbmy sobie to trochę dokładniej, o dokładnie w ten sposób. Więc to jest taki dosyć nudny moment, jeśli chodzi o rynek, czyli to jest taki moment właśnie konsolidacji, takiego ruchu bocznego, w ramach którego dynamika coraz bardziej nam się zmniejsza. Tu potencjalnym wejściem w pozycję będzie moment wyjścia górą, momencie wybicia tego trójkąta zniżkującego, jeśli oczywiście wyjdzie nam tutaj górą, chociaż wolumeny popytowe wskazują, że najprawdopodobniej w ten sposób to zobaczymy. Więc w moment wyjścia górą z tego trójkąta będzie takim momentem do potencjalnego zajęcia pozycji. Idąc dalej do DAX-a. DAX już puszczał właściwie nam na tym 61,8, które sobie też szacowaliśmy w dniu wczorajszym bodajże, 27, 26, 27, nie, już nie pamiętam, czy to było wczoraj czy dzisiaj. Więc utrzymało nam, inaczej, aktualny opór utrzymał nam cenę. Mamy teraz próbę nadbicia. Zwróćcie uwagę dokładnie też na to, co nam się dzieje na wolumenie popytowym. Ten wolumen popytowy nam powoli zanika w ramach całego tego ruchu wzrostowego, który nam się tutaj dzieje. Jeśli dalej jeszcze wypełnimy te 78,6, co jest tutaj możliwe, to najprawdopodobniej będziemy widzieć dalszą reakcję podażową na DAX-ie. Idąc do pszenicy, pszenica działa na tym ostatnim mierzeniu wewnętrznym, który sobie tutaj szacowaliśmy i będzie teraz bardzo, ale to bardzo ważne to, co nam się tutaj zadzieje na korekcie pędzącej, bo pamiętajmy, że wszelkiego rodzaju setupy w momencie, kiedy kończą nam się impulsy spadkowe, prawdopodobnie kończą, tak, to pierwszym takim egzaminem tego, czy cena podejdzie pod kolejne poziomy wzrostowe, jest spełnienie warunków wybicia korekty pędzącej i ten poziom właśnie tutaj mamy. To są okolice 560 mniej więcej. Więc pamiętajmy, zwróćmy uwagę dalej sobie na wolumeny podażowe, które mamy, więc zwróćcie uwagę, trzeba zawsze sobie weryfikować to jeszcze na niższych interwałach. Jeśli na niższych interwałach będzie nam się pojawiła dywergencja, można wtedy jak najbardziej próbować zagrywać pozycje długie w momencie wybicia. Jeśli nie, jak najbardziej pozycje krótkie na wypełnieniu korekty pędzącej mogą się tutaj znaleźć.
Funt do dolara, ostatni setup też widzę, że ładnie nam tutaj zadziałał. Usuwam poprzednie rysunki. Może zerknijmy najpierw z 4-godzinówki, jak to się nam tutaj rozwija i potencjalne najbliższe wsparcia, bo widzę, że jeszcze potencjalnie miejsca na spadki mamy. 61,8, no prawie, prawie zaliczone. Więc to jest oczywiście bardziej lokalne mierzenie, dużo mocniejsze mierzenie jest oczywiście mierzeniem, w ramach którego bierzemy większy zakres cenowy pod uwagę. I tutaj oczywiście główne wsparcie, czyli okolice 1,2513 jest przed nami. Sprawdźmy sobie jeszcze, jak to wygląda w ramach całego tego impulsu. Tak, i mamy tutaj jeszcze, zwróćcie uwagę, w okolicy właśnie tego poziomu potencjalną formację odwróconej głowy z ramionami, wspartej dodatkowo poziomem Fibonacciego. Także jest spora szansa na to, że będziemy schodzili po prostu do dalszych poziomów wewnętrznych z racji tego, że dalej, jeśli chodzi o wolumeny, widzimy chwilowo jeszcze przeważającą podaż, mimo to oczywiście, że pojawia nam się dywergencja. Także kolejne poziomy wewnętrzne bardzo prawdopodobne. Srebro to jest scenariusz z D1 ostatnio, który dalej podtrzymuje. Zwróćcie uwagę, że w ramach całego tego ruchu spadkowego praktycznie nie ma wolumenów podażowych, co bardzo może nam sugerować to, że najprawdopodobniej to jest tylko i wyłącznie korekta i przed nami nowy ruch wzrostowy. Także jeśli chodzi o srebro, okolice 27,40 pozostaje bez zmian. Idąc dalej do euro jena, tu wolumeny są dalej jednokierunkowe, ten kierunek jest wciąż bez większych zmian i mierzenia zewnętrzne najprawdopodobniej zobaczymy. I uwaga, mierzenia zewnętrzne, w ramach których potencjalnie znajdziemy się na układzie harmonicznym zewnętrznym głębokiego kraba, czyli tak zwany układ deep crab. Mamy już tutaj punkt X, A, B, C i punkt D na ostatnim mierzeniu zewnętrznym. De facto dosyć podobnie wygląda dolar do jena. Zwróćcie uwagę, że również te wolumeny są jednokierunkowe. Wybijamy ostatni szczyt. No i pamiętamy tę statystykę Fibonacciego statystykę na poziomach Fibonacciego. Jeśli wybijamy poziom 886, najprawdopodobniej znajdujemy się za chwilę na mierzeniach zewnętrznych, a takie pierwsze mierzenie zewnętrzne to jest 127,2, kolejne 161,8, jedno i drugie przed nami, a wolumeny wskazują, że rzeczywiście ten kierunek będzie zachowany. Tyle jeśli chodzi o rynki tradycyjne. Za 19 minut zaczynamy rynki kryptowalut, także kto zainteresowany, to serdecznie zapraszam do tego, żeby zostać i za chwilkę wysłuchać prognozy na Bitcoina i cały szeroki rynek kryptowalut. No i przypominam, jutro o 21 mamy szkolenie, gdzie przedstawię Wam, bo z racji tego, że były prośby o przedstawienie możliwości skonfigurowania platformy MT5, to sobie to skonfigurujemy i jeszcze sobie przećwiczymy przed naszym przyszłotygodniowym wprowadzeniem tematu prowadzenia pozycji. Także sporo nowości, sporo ciekawych spotkań przed nami. Także tyle u mnie. I mam nadzieję, że gdybyście mieli jakieś pytania, to oczywiście podawajcie na grupie, na wszystkie postaram się odpowiedzieć. Dziękuję Wam pięknie, trzymajcie się i cześć.